Pięknych co niemiara.
Niech się bawią duzi, mali, zgromadzeni na tej sali.
Witamy serdecznie przemiłych gości.
Witamy królewny, księżniczki, śnieżyny,
I pięknie ubrane dziewczyny.
Witamy kopciuszków, wróżki, kwiatuszki, czerwone kapturki.
Piękne z was córki.
Witamy książęta, pacholęta, policjantów, batmanów.
Wszystkich przebranych małych panów.
Chłopięca karnawałowa swoboda niejednemu uroku doda.
Przyszedł czas na zabawę.
Bardzo serdecznie witam w dniu dzisiejszym, dzisiejszym wszystkich przybyłych do naszej szkoły. Witam rodziców, gości, dziadków, uczniów, nauczycieli i wszystkich pracowników szkoły. Życzę w tej pięknej scenerii przemiłej zabawy i przede wszystkim zadowolenia. Bal karnawałowy dwa tysiące dwadzieścia trzy uważam za otwarty.
W karnawale wszyscy bawią się. Jeszcze raz.
Bo karnawał jest od tego, by się bawić na całego.
Zapraszamy wszystkie dzieci do zabawy. Duże, małe. Dorosłych chętnych również.
Dziewczyny. Daj łapkę. Nie wiem.
Zapraszamy wszystkie dzieci na środek. Nie podpieramy okien. Chłopcy!
To nagrywam. Nie.
A panie nie tańczą pod ścianą, zapraszamy.
Uważajcie, hej.
Z nami? Tańczysz? Chodź, Witerek. Chodź, zapraszam.
Daj, zostaw go, niech będzie. On pilnuje, żeby...
Pilnuje. Piotrek czeka na myśli.
Wszyscy razem śpiewamy! Ja je, o, o, o. Dziękujemy, dziękujemy. Początek był rewelacyjny. I o to chodziło.